No okej, to myślę, że sobie możemy zacząć i standardowo właśnie, jakby do tego dzisiaj podejść. Ktoś w ogóle chciałby na ochotnika e, omówić swoje przygotowanie i tutaj e, patrzę w kierunku Łukasza Starego albo Grześka.
Ja mogę.
Okej. Bo gdzieś tam cały czas chcę zachować tą, tą wymienność. I już pobieram. No dobra.
Dziś trochę danych tam będzie. O czternastej trzydzieści chyba już nawet coś się e, zaczyna.
W sensie, że już o czternastej trzydzieści i później coś jeszcze jest, bo ja pamiętam, widziałem o szesnastej, o czternastej trzydzieści, ale później już nic nie wyłapałem.
Czy wiesz co, chyba o szesnastej to był tylko jakiś, na, in- na Investingu był trzy gwiazdki, taki indeks podpisanych umów kupna domów. No dodałem ze względu na trzy gwiazdki, ale gdzieś tam e, nie liczę się z większym tym. No pytanie właśnie czternasta trzydzieści, bo to jest i P K B i gdzieś tam zadeklarowani wstępnie bezrobotni, więc pytanie, jak tutaj się rozwinie.
Aha.
I u mnie w zasadzie się sytuacja powtarza do, do zdartej płyty i powtarzania gdzieś tam, że liczę na breakout, bo wczorajszy mar- market- market profile gdzieś tam był no, idealnie wewnątrz tego kompozytu, który tam trzymam między strefami i, i gdzie poluję już od jakiegoś czasu na jakiś ten breakout pullback trade.
Czyli w, cały, w sensie breakout pullback mówimy tutaj o, o jakimś kierunkowym, czy po prostu mm, w którąś ze stron?
Do tej pory był kontekst, czy wcześniej, czy powiedzmy tak, brałem pod uwagę bardziej, bardziej shorty, czy ogólnie tak, no breakout w, w stronę dowolną, z tym, że do tej pory miałem większe nastawienie na shorty.
Mhm.
Teraz od dzisiaj mam bardziej prolongowy bias i, i, i więc tutaj tę strefę w zasadzie trzymam, trzymam bez zmian i nawet tak jak sobie patrzyłem, jak ten overnight w tej chwili traduje, no to gdzieś tam mieliśmy otworzenie wyżej, jakieś tam próbę zejścia, retest właśnie tego, no nie wiem, powrotu do kompozytu, czy nawet tego wczorajszego value, zanegowanie i wyjście wyżej na, na, na nowe szczyty i nawet miejsce teraz, gdzie się znajdujemy, wygląda ciekawie. No ten E T H banda może trochę podeszła wyżej, ale no nie wiem, jakby pytanie znowu, czy Czy, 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 czy będzie jeszcze okazja jakoś tak fajnie, fajnie wskoczyć ten, ten trade na wybicie, czy jeszcze podejdziemy właśnie pod około te czterysta dziewiętnaście, czterysta dwadzieścia trzy na jakiś taki retest tam. No to w tej chwili jest tam, jest tam V WAP, ale no też pytanie, czy podanych może, może będzie jakiś tam pullback, nawet właśnie patrzę w wykres i będę może roz, rozważał zerknięcie około czternastej trzydzieści, co się zadzieje i nawet przed otwarciem jakąś próbę wskoczenia w longa, jakby sytuacja sprzyjała.
No tak. Mhm, mhm.
Mm, No a nie, wy, nie wykluczam też, że może to jakieś e, fałszywe wybicie, jednak powrócimy e, w objęcia kompozytu i w tej chwili też by to nie wyglądało tak źle, bo gdybyśmy wrócili, no to można by to podciągnąć pod imbalance down na, na E T H.
Mhm.
To też wyglądałoby, wyglądałoby ciekawie.
No tak, wydaje mi się, że tutaj to, co jest przede wszystkim najciekawsze w tej sytuacji, to, to ta dolna banda E T H, to w którym ona jest miejscu na aktualnie, bo, bo tam mi się wydaje jest takie miejsce w oparciu, o które można by było próbować szukać pozycji. Mi, mi osobiście nie pasuje na przykład teraz ten imbalans y, y, grać, bo no tu mam tą główną strefę, tak? Górna tutaj trzydzieści osiem to jest cztery tysiące czterysta na S P X-ie, więc stąd grać, no to, no to zaraz jest, jest ściana, y, więc to, to by mi tutaj jakoś mocno nie leżało. Zdecydowanie wolał, zdecydowanie bardziej wolałbym, to właśnie tak jak mówię, zobaczyć gdzieś zejście tutaj, zagrać to z tego miejsca z redukcją, z redukcją i ewentualnie zostawić sobie runnera później, <clears throat> niż łapać to już tutaj i, i zamykać praktycznie całość już za parę punktów, więc...
No tak, no bo tutaj, no to tak, widzę, że twój poziom, no to jest w oparciu o ten miesięczny, który tam no, faktycznie też trochę mi e, bruździ.
Mhm.
E, no ale gdybyśmy powiedzmy przebili ten poziom i wtedy zrobili pullback z podciągniętą e, z podciągniętą bandą E T H, no to może wtedy ten imbalance i kontynuację.
Znaczy to jest, y, y, tak jak mówisz, miesięczny, ale też na pewno, y, no to jest ta, ta ściana, którą mamy na tym, nie? Na, na opcjach, bo to jest cztery trzydzieści osiem na N A S, to, to jest cztery tysiące czterysta na, na S P X-ie, więc to też od, z tej, z tej perspektywy trochę na to patrzę, nie? I, i to jak na przykład to wygląda, e, to zresztą czekaj. To jest cały czas ten obraz teraz tych, tych, które wygasają w tym tygodniu, no i, no i gdzieś tam są te widoczne te, te rzeczy, nie? To, to będzie około trzynastu, więc to, to zejście tutaj, które miało miejsce, to też było jakieś, tak mniej więcej zejście w, w te rejony to pewnie było, bo na ile się zatrzymaliśmy, jakie jest low dzisiaj, widzicie dokładnie?
No czternaście pięćdziesiąt.
czternaście pięćdziesiąt.
No a gdzieś tam licząc po tym, po tym jak to, jak to powinno wyglądać z, z uwzględnieniem tej fair value gap, no to ten poziom tutaj, no to jest trzynaście, tak? E, czterysta trzynaście, e, około, więc no mieliśmy trochę zejście na to. Pytanie, czy teraz nie podejdziemy tutaj, no już prawie podeszliśmy i czy na, przez jakiś czas się w tym, w tym przedziale nie pokisimy i wtedy wolałbym zdecydowanie bardziej grać longi stąd niż shorty stąd, nie? Więc to, to na pewno. I no i tak samo shorty stąd, nie? Jakbyśmy wyszli, więc ta, te okolice tutaj, e, siedemdziesiąt pięć czy tam czterysta trzynaście, czternaście mm, na, na S and P, no wiadomo, że to można sobie podciągnąć i, i wykorzystać te, te strefy value, które były rysowane od kilku dni, czyli tutaj ta górna banda jest dziewiętnaście, wczorajsze górne bandy i tak trochę to przesunąć wyżej, mieć jakiś punkt referencyjny w tym miejscu. No ale generalnie mówię, wolałbym dostać coś takiego na shorty niż łapać je tutaj i tak samo longi wolałbym grać stąd niż tutaj na imbalansie dogrywać je tutaj, nie? Więc...
No tak, no to shorty stamtąd to, to ciężko. No, no ale liczę, że, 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 że czy moje nastawienie jest bardziej longowe, no bo tak, no udało się, czy gdzieś tam powiedzmy przebiliśmy ten plus jeden poprzedniego tygodnia, więc może tu trochę wyciągniemy i to wesprze może też próbę przejścia w imbalans na miesięcznym i, i może...
Mhm. Przebiliśmy czy nadbiliśmy, bo to też, bo jak mówisz przebiliśmy, to ja mam zawsze, mm, nie wiem czemu, ale mi się kojarzy to z wyjściem i utrzymaniem, przebicie, a nadbicie to jest, wiesz, wyjście i powrót, ale, ale, ale to...
No dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze nad-, nadbiliśmy, ale, ale nie wygląda to aż tak źle, bym powiedział.
Mhm. No wiesz, na pewno, na pewno łat-, lepiej by było to grać, gdyby to faktycznie było wyjście i utrzymanie nad, nad, nad miesięcznym z pullbackiem i wyjście nad tą strefę i gdzieś podciągnięcie E T H nieco wyżej, no to wiadomo, to wtedy by wyglądało dużo, dużo lepiej, bo wtedy nie masz tej ściany, y, nad sobą, tylko już pod sobą. Mm, no ale zobaczymy, nie? Zobaczymy, jak to, jak to będzie się rozwijało.
Tak, no więc no u mnie wyjściowe, wyjściowa linia na piasku, no to jest ten zakres gdzieś tam dziewiętnaście dwadzieścia trzy i, i w zasadzie powyżej, poniżej dogrywanie.
Mhm, mhm, mhm. Ale generalnie, y, y, biorąc pod uwagę też, y, to, jak rozmawialiśmy wczoraj, y, to tutaj gdybyśmy mieli zejścia i, i możliwość grania z dolnej bandy E T H, rozważałbyś jak najbardziej longi.
No tu myślę, myślę, że tak, że czy w sensie, no jakbyśmy gdzieś tam nadbili, czy zrobili gdzieś tam no próbę wyjścia i powrót wtedy do value, no to tak, no czy w sensie, no żeby nie grać na, na pierwszą reakcję i przejazd przez value, no tylko żeby była jakaś tam próba ten, no nie wiem, nieudanego wybicia czy coś takiego, no to tu jak najbardziej to myślę, żebym, żebym to łapał.
No tak, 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 tak. Pytam, y, wiesz, pytam, bo to może być też o tyle istotne, że, że sytuacja może być względnie podobna do tej sprzed dwóch dni. Co prawda inny kolor, em, e, strefy, ale akceptacja może być powyżej, więc może ona zmienić charakter i też gdzieś będziemy mieli ten overnight tutaj w przypadku zejścia n- n- w, w te rejony i, i, pyta, i pytam, żeby, żeby wiesz, żeby można było już teraz mniej więcej sobie to e, w głowie poukładać, jak do tego podejść, jak, jak patrzeć na to z perspektywy tego overnightu, czy faktycznie będziesz e, u- czekał na, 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 na nadbicie go, czy mimo wszystko jednak już tutaj próba łapania tego nieco, nieco wcześniej, bez nadbijania tego i utrzymania w strefie value, nie?
Czy, czy, czy dla mnie ten overnight to byłby trochę takim filtrem kierunkowym? Czy, czy jeżeli byśmy się utrzymali powyżej tego overnighta, no to ewidentnie bym czekał na powrót i łapanie longa, właśnie tam na powrót do value, a gdybyśmy nadbili overnight, to myślę, że trochę bym się wstrzymał z tymi longami i może bardziej bym patrzył w kierunku order, order flow i kierunek w dół.
Mhm. Okej. Okej, w sensie, okej, no tak, no. Czyli gdybyśmy nadbili, to, to raczej byś już nie szukał powrotu, tylko gdyby było zejście i nadbicie tego low, to raczej szukałbyś tego, tego rodzaju pullbacku z kontynuacją.
Dokładnie, dokładnie, jako takie utrzymanie i powrót do tego kompozytu i rozegranie tej strefy value kompozytowe.
Okej. Git, git, git. No dobra, coś jeszcze?
Wszystko.
No to spoko. Eee, Grzegorz, coś byś dorzucił do tego, o czym mówiliśmy? Jakieś masz jeszcze dodatkowe punkty zaczepienia?
E, tak, dodatkowo to raczej nie, ale tak wydaje mi się, że ten poziom, gdzie jesteśmy dzisiaj, to jest taki bardzo ciekawy, bo, bo na dobrą sprawę właściwie, właściwie jesteśmy na tej granicy, co nie, i, i tygodniowej, i, i miesięcznej, więc wydaje mi się, że tak możemy złapać dobry ruch i w jedną i w drugą stronę. Jestem trochę taki bardziej nastawiony byczo dzisiaj, ale, ale jeżeli będziemy mieli fajną negację, szczególnie po tych danych, to, to możemy mieć fajny ruch przez całą strefę value miesięczną, prawda? Jeżeli byłyby jakieś takie negatywne, negatywne, negatywne rzeczy, to, no to kto wie, kto wie, ale tak dla mnie tak.
No tak, tak. Mhm. Czyli gdzieś tam przy, przede wszystkim e, patrzysz na tą sesję bardziej z perspektywy tej ściany, o której wspominaliśmy przed chwilą e, z, z Łukaszem, czyli te, te trzydzieści, trzydzieści trzy, czy tam trzydzieści trzy, tfu, sorry, trzydzieści, trzydzieści cztery tygodniowy, miesięczny, tak?
Mhm. Tak, tak. Dokładnie tak. Jeżeli tego, jeżeli tego nie, przy, nie, nie przebijemy, jeżeli będziemy mieli jakąś taką szybkie podejście i tam, tam jakiś selling imbalance, to mi się wydaje, że będziemy mieli, będzie okazja do shortów.
Mhm.
Ale też na pewno muszę, muszę, musimy się liczyć z tym, że no, no właśnie ten poziom osiemnaście dziewiętnaście jest taki, jest takim silnym, silnym poziomem, tak samo jak wczoraj na przykład czterysta, prawda?
Mhm.
Ten czterysta testowaliśmy chyba cztery czy pięć razy w czasie dnia i to było po prostu kupując tam, tam normalnie latali. Więc, no ale mimo wszystko mamy do, dobry, wydaje mi się, że dobry dzisiaj, dobry range na tym, na tym dniu, bo mamy przynajmniej, przynajmniej dziesięć punktów, prawda, od poziomu do poziomu, a może nawet właściwie, właściwie jeszcze więcej.
No tak, bo tutaj E T H się robi już dziesięciopunktowe, więc nie najgorzej, nie?
Więc Tak, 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 więc, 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 więc przynajmniej coś jest, prawda? Nawet jakbyśmy coś złapali około trzydziestu, no to mamy do tych dziewiętnastu, prawda, prawda, jakieś, jakieś wejście, może nawet, nawet zejście do niższe, niższego poziomu z wczoraj, a może nawet do czterystu, no więc generalnie narobi nam się trzydzieści.
No właśnie to też o to chciałem pytać, y, jak będziesz do tego podchodził, czy, y, czy generalnie próba, czy zanegowane wyjście nad tą strefę i powrót do strefy value to już dla ciebie będzie okazja do shorta?
E, tak, to będzie okazja do shorta.
Okej.
Jeżeli, będzie, jeżeli, jeżeli będę widział, jeżeli będzie się wszystko spinać, jeżeli chodzi o, o mój proces i te triggery do, do setupu, to tak. Idealnie jakbyśmy tak wyciągnęli tak bardzo, bardzo sobie do przodu, mieliśmy zwrócenie, wchodzimy na R T H w strefę value i wtedy, wtedy szukam tam, tam shorta.
A wejście w pozycję, mhm, a wejście w shorta przed powrotem do strefy value po zanegowaniu nad trzydzieści trzydzieści cztery?
A, e, to byłoby, to byłoby dla mnie ciężkie, no chyba żeby, chyba żebym miał takie bardzo, bardzo wyraźne sygnały, żeby było bardzo dużo takich imbalansów, selling imbalansów, które by wskazywały na, na stop lossy, które, które generalnie uciekły.
Mhm.
Jeżeli byśmy mieli sygnał na delcie i na tiku, to, to wówczas tak.
Mhm. Mhm. W razie czego też, y, jeżeli coś takiego by się pojawiło, pamiętaj o tym, żeby wziąć pod uwagę redukcję na górnej bandzie E T H, nie? Bo, bo tam też...
O tak, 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 wtedy, wtedy to był taki, taki pierwszy, pierwszy tepek.
Mhm, mhm.
Tak, tak, bo, żeby to nie było takie władowanie, prawda, i potem odbicie tylko. Mhm. Do,
No to git. No to git. Coś jeszcze?
ale to wszystko. Dzięki.
Ja może jeszcze dodam, co wspomnieliśmy o tym overnight low, bo w sumie miałem to w głowie, ale zapomniałem dodać, że to nadbicie tego overnight low to jest właśnie jeszcze plus jeden na, na tygodniowym i dlatego właśnie tam szukałbym jednak, tam mój, moje nastawienie by się zmieniło na shortowe.
No to s- Aha. A, okej, okej, bo to bo ta górna banda tutaj, tak?
Wspomnieć. Tak, podchodzi tam jak się podciągnie na tą listę, tą, tą linię, czy ten, no, no tak mniej więcej tam było trochę zmian tych kontekstów i dlatego po nadbiciu tego overnight low, no, wstrzymałbym się z tymi longami trochę,
No właśnie, to też pokazuje, że e, jakby na to nie spojrzeć, to zawsze można znaleźć coś ciekawego, bo tutaj z jednej strony można by było patrzeć na to jako reakcja na, na i wybronienie górnej bandy na, na tygodniowym, a z drugiej strony też wchodziły te poziomy opcyjne, więc no tutaj faktycznie dosyć, dosyć ciekawie to wygląda w tych, w tych rejonach kilkanaście, nie?
żeby tylko nie, nie spitolić.
No tak, tak. No dobra, to co? Eee, to co, to co? To Nasdaq. Duże zmiany, Artur, względem wczoraj, czy kosmetyczne?
Chyba kosmetyczne, wiesz. Yy, teraz u mnie tutaj rozgrywa się, bo my można powiedzieć na tygodniowym wyszliśmy na bandę bieżącego tygodnia, oczywiście na plus jeden, ale zaraz będziemy mieli na dwieście dwanaście ograniczenie poprzedniego tygodnia.
Mhm.
No i też można powiedzieć na dwieście jest plus jeden banda miesięcznego, nie? Czyli można powiedzieć, mam taką strefę od dwustu do dwustu dwunastu.
yy, która może być oporem. No i zobaczymy, czy się utrzymamy pod tym, czy wyjdziemy jednak nad tą strefę tych, tych dwustu dwunastu z akceptacją, no i będzie jakaś kontynuacja, <clears throat> kontynuacja wzrostów, nie?
A, bo to są te single, tak?
Wtedy. Single to jest, to znaczy tam jest luka nad tym kompozytem, o, nad tym kompozytem to jest luka jeszcze tutaj jakaś powstała.
O, właśnie, właśnie o tym, to, o to, to pytałem, tak.
To jest ta luka, także może być tylko, wiesz, jakieś nadbicie, może domknięcie, powrót.
Mhm, mhm.
No i jeśli by mi się tutaj zgrało jakoś tam, że się odbijemy właśnie od tej strefy i, i da to jakąś tam jakąś możliwość zejścia w shorty, no to, no to chyba będę próbował.
Mhm.
No a jak jednak będzie to jakieś takie stanowcze przebicie i utrzymanie się wtedy nad, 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 nad tą strefą, czyli tą dwieście dwanaście, tutaj na przykład wypełnimy tą lukę i zatrzymamy się w strefie value tamtego dnia.
Mhm.
To jest no ten, co jest właśnie nad kompozytem,
Mhm.
to jest dwudziesty. No to wtedy będę tutaj ewentualnie myślał, myślał o, o granie w górę, nie?
Okej.
W stronę, w stronę z tej strefy podażowej, tam wyżej <clears throat> i tutaj dwieście, trzysta, nie no, sto punktów to bez problemu. Także dopiero mówię wybicie i chciałbym właśnie albo jakieś czasowe utrzymanie na tym poziomie, albo, albo właśnie po jakimś reteście tej bandy miesięcznej, bo ona wtedy będzie takim wyznacznikiem, no albo też tygodniowy, albo poprzedni okres, nie? Czyli po tym aktualnie też i wtedy kontynuacja do góry, nie?
Mhm.
A jak będzie tylko nadbicie, żeby zamknąć tą lukę, czegoś tam poszukać, jak to się mówi, jakiegoś potwierdzenia i zejście z powrotem pod te bandy plus jeden, no to znowu po akceptacji jakiejś, po jakimś pullbacku, jeśli dadzą, no to będę próbował shorta na przeciwną bandę z redukcją na V WAP-ach.
Mhm. Kurde, teraz powiem Ci, że tak patrzę na, s- na, też na swoje e, e, przygotowanie i chyba mm, będzie tutaj konieczna lekka popraw, po, poprawka. No, gdzieś tam to, o czym Ty mówisz, też mnie przekonuje i też zauważyłem pewnego rodzaju niekonsekwencje w swoim przygotowaniu, bo z jednej strony wziąłem pod uwagę e, dolną bandą tego, tego wcześniejszego kompozytu i tygodniowy jako główną strefę popytową, już tak dużej wagi nie przykładałem na, na wczorajszą sesję, a jeżeli chodzi o główną podażową, no to zrobiłem odwrotnie, więc to jest na pewno, wydaje mi się, że to powinno być poprawione i, e, i patrząc na to, jak ta sytuacja wygląda, to pewnie można by było pokusić się tutaj o pewnie coś takiego, ile tu jest trzydzieści trzy, cztery, no.
Gdyby ta strefa wyglądała tak, czterdzieści osiem trzydzieści trzy i nie jako główna, tylko poboczna i z perspektywy głównej patrzeć właśnie gdzieś w tym kierunku, to wydaje mi się, że to miałoby więcej, więcej sensu niż to, jak ja do tego podszedłem yy, yy, wcześniej, więc no pełna zgoda z tym, co powiedziałeś.
Czyli ma to nawet jakiś sens, mówisz?
No tak mi się wydaje, wiesz co, no yy, raz, że faktycznie te, te, ten tygodniowy, miesięczny to raz, że się pokrywa i to dobrze tam wygląda. Tam też jest jakiś ten, wcześniejsza strefa value, o której chyba też wspominałeś. Nie, nie, to jest jakieś gówno. Co to jest? A, jakaś mała strefka, to faktycznie nie aż tak istotne.
Tak.
Więc no tutaj wydaje mi się, że, że trzeba by było właśnie spojrzeć na to w, w ten, w ten sposób. No i dodatkowo mówię, nie, nie podoba mi się ta, ten, ten brak konsekwencji, jeżeli chodzi o, o analizę górnej i, i dolnej bandy, jeżeli chodzi o wczorajszą sesję. Tutaj mówię, większą wagę przyłożyłem do górnej i mniejszą do tygodniowej, miesięcznej, a tutaj zrobiłem odwrotnie, więc to albo, je, albo w jedną, albo w drugą stronę to musi być spójne. No i wydaje mi się, że to w tym momencie wygląda to lepiej. Także dzięki.
No to też dzięki.
Ale spoko, spoko. Coś jeszcze?
Nie, no ja chyba wszystko. Chyba że jakieś uwagi z twojej strony.
Nie, nie, no właśnie <laughs> a propos uwag, to jest to tak jak, tak jak ci teraz powiedziałem, że faktycznie wydaje mi się, że to się należała korekta, więc raczej bez. E, Karol, ty mówiłeś coś, że Nasdaqiem się teraz interesuje, ten, dorzucasz i robiłeś jakiś prep na to dzisiaj?
Yy, no coś tam robiłem, podobnie to wygląda.
Aha, i jak właśnie podszedłeś do, do tej kwestii, z którą ja miałem lekki problem teraz, jeżeli chodzi o ogarnięcie tego, też bardziej wziąłeś pod uwagę miesięczny, tygodniowy jako główną podażową?
To znaczy, no, w sumie to u mnie to wygląda bardzo podobnie jak na S and P, czyli no, krótko może mogę powiedzieć, że tak.
Okej. A w ogóle jeszcze, że jedna rzecz mnie tutaj zastanawia. Jakbyśmy zrobili coś takiego. Dajcie mi sekundę. Sekundkę, sekundkę. Niech się to przeliczy. Okej. A, lipa. Chciałem sprawdzić, jak to wygląda na, na Q Q Q, na, znaczy na Nasdaqu. Na opcjach, bo to... A nie, czekaj, jaki jest ticker na ten, na Nasdaqa? Ktoś kojarzy?
Q Q Q to jest chyba E T F, nie?
No tak, ale tu widzę, że mi się to w ogóle nie spina, chyba że to są w ogóle jakieś zupełnie inne, bo to są E T F-y na Nasdaqa, tak dobrze kojarzę?
No Q Q tak, no.
No to jakieś z dupy w ogóle są poziomy tutaj, więc tak to wygląda. <laughs> trzysta ileś. trzysta sześćdziesiąt pięć spot price, więc hmm, trzeba było to jakoś przeliczać. Tutaj coś jest na ten temat. Yy, Nasdaq. Trzeba było samemu liczyć fair value. Hmm. No nic, no. Myślałem, że uda się to jakoś dodatkowo e, e, dodatkowo mm, jeszcze zobaczyć, jak to tutaj ta sytuacja wygląda. No ale to chyba nie jest tak proste, żeby z miejsca, z marszu to można było dorzucić, także sorry za zamieszanie.
A to, to nie jest N D X?
<laughs> N D X?
No.
A? No tak, bo pewnie Q Q Q to to samo co S P Y, nie?
A, no, no, no.
Dobra, zobaczmy, co zrobią dla N D X. Mieli, mieli. Tak z czystej ciekawości wrzucam, nie? Bo problem jest też taki, że tak naprawdę nie wiem, jaki tam jest fair value gap na tym. Co, pra-, co prawda tutaj coś widać i można by było określić, że to jest sto pięćdziesiąt osiem, jeżeli dobrze widzę. Bo to pewnie będzie ten, ten poziom tutaj. No tak, sto pięćdziesiąt osiem. No, coś widzę, że bot ma problemy z wyliczeniem tego. No dajmy mu chwilę. Także tak to, no chyba, że gdzieś tutaj jeszcze po te, po, te pomiędzy. A, tutaj mamy spot, więc pierwsza większa rzecz to jest na piętnaście. Yy, piętnaście tysięcy, no to raczej nie może dziwić. Ale to by było piętnaście sto siedemdziesiąt, tak? Mm, no to może można by było rozpatrywać jako jakoś ten coś, co mogłoby znajdować wspólny, wspólny mianownik z tym, e, z tym wczorajszym jednak value, więc no ciekawe, ciekawe, no. Ciekawe. No dobra, to tak w ramach dygresji bardziej było. Jakieś jeszcze?
Wstawiłem wam jeszcze w komentarzach ten screena odnośnie N Q.
No dobra, jakieś jeszcze kwestie? No to co, to w takim razie słyszymy się za godzinę z hakiem. Do później, narka.
Arka?
Okay.
Na razie, hej.